Siema, z tej strony Dominik Majewski. Dzisiaj gramy sobie w Pokémon Quest. Jesteśmy na tym etapie co ostatnio, czyli na srebrnej zupce. Uuu, fajnie. Z lasu nam przybył Mankey. 40 level. O matko, jakie ma ataki? Łe, ataki słabe, ale 40 level, no to nice. To od razu idzie do treningu. No to jest walczący Pokémon. Zobaczymy, ile wzrośnie. Jeden level. Spoko. Ewolucja będzie? Coś czuję, że nie raczej. Jest! Ewolucja Machampa. Wreszcie. Jest. Mega, ale szybko nam to poszło, szczerze. Mega szybko. Mamy już Machampa. Fajnie. Teraz spróbujemy sobie zrobić zupkę na walczące Pokémony, żeby zmienić Krążczompa na naszego Bull-Upa, a Bull-Upa na Krążczompa. Coś takiego mniej więcej. Dobra, walczymy sobie naszym nowym Machampem. Ale mega się cieszę, że wreszcie, że tak szybko zewoluował w Machampa. Mamy już mega dobry team. Machamp, <laughs> Alakazam i Poliwrath. Star mi tylko brakuje. Machamp ma jeszcze jeden lepszy atak, tylko nie zapomniałem, jak on się nazywa, więc zobaczymy, który więcej zadaje. Musimy sobie zrobić, może nie dzisiaj zrobimy, ale na którymś odcinku zrobimy sobie tak 10 Machopów, albo 10 Machopów, albo 10 Mankey i sobie spróbujemy sobie zrobić właśnie dużo tych treningów, żeby się zmieniły ataki. Zobaczymy, jak są dobre, jakie słabe i wiecie, takie tam. Teraz krążcząpem w tego muka jedziemy. Chyba nie będzie jakiegoś dużego problemu, żeby tego muka pokonać.
No, teraz wycofujemy się i atakujemy Poliwrathem. Tutaj o, teraz Crownchomping. Łatwo idzie, łatwo. Psychic teraz, Alakazam Psychic. W miarę, wam powiem, że w miarę dobrze idzie. Teraz Grimery. U nie, nie, nie. Grimery teraz są te. Mają ten... Teraz Muk ma ten lepszy atak swój. Więc słabo. Dobra, dobra, jakoś łatwo poszło w miarę. Nie żyje już Muk. Spoko. Zrobiłem losową zupkę chyba, nie pamiętam dokładnie. Zobaczymy, co będzie z tej zupki. Zobaczymy, co wyjdzie. Jestem teraz tylko smutny trochę, że nic nie można nam w deku zewoluować, więc chyba robię znowu zmianę deku, <laughs> szczerze. Wiem, że takie głupie, że krótko to zrobiłem, ale chyba Poliwratha zmienimy, skoro już ma tego Machampa. Tutaj Poliwrath już nam nie będzie raczej potrzebny. A to jest zupka na wodne Pokemony. Okej, co będzie? Staryu! Jest, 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 jest. Staryu. Robimy Starmie. Tak, robimy Starmie od razu. Od razu Starmie. Cóż, Poliwrath, wiem, długo grałem z tobą i w ogóle, ale musimy się pożegnać. Będzie mi się brakowało. Będzie mi się brakowało, na serio. Bo długo, dużo czasu razem spędziliśmy, dużo zrobiliśmy. Ale cóż mam powiedzieć, Starmie jest lepszy, jak zewolujemy. Strasznie nie chcę się pozbywać mojego... No nie chcę się Poliwratha pozbywać. Powiem tak, będę próbować robić kolejnego Poliwratha, ale no smutno, smutno mi trochę będzie, szczerze. Tylko jeden minus, że ma taki wysoki level, więc trudno będzie go zewoluować. Starmie ma na pewno więcej tego. Starmie ma więcej ataków. Dobra, błagam, ten level, jeden level, żeby zewoluował Starmie. Bo ten Poliwrath jest na serio cenny. Jest, ewolucja. Jest, za pierwszym razem ewoluował. Mega, mega. Ewoluował już za pierwszym razem. Mamy Starmie.
Dobra, teraz wchodzimy w to. Ataki, ataki, ataki. Tutaj i tutaj życie. I musimy zmienić mu na hydropompę teraz. Hydropompę musimy mu zrobić, naszemu Starmie teraz. No, Flash Cannona i Twistera. To myślę, że zmienimy sobie Twistera, ponieważ Flash Cannon więcej zadaje. Czasami może będę go używać. Dobra. No sobie coś takiego, okej. Teraz musimy niepotrzebne rzeczy usunąć. 4, okej. Teraz dużo ekspienia będzie potrzebne. Wtedy mieliśmy 8000 coś, zobaczymy, ile teraz będziemy mieli. 9500. Nice, dużo, dużo. Fajnie. Tylko ataki słabe. Ale jaki fart. Starmie, mega się cieszę. Szkoda tylko, że no wodne teraz tylko do ekspienia, więc mogą być nawet na takim niskim levelu. Czerwone grzybki by się teraz przydały. Mam ich mało już. Dwie tury. To kupujemy Expediums. Nie wiem, czy się nie pomyliłam. Dobra. Co możemy spróbować? A spróbujmy tego magnetona. Szczerze, teraz mam taką pustkę, bo pozbyłem się mojego jednego z ulubionych Pokemonów. Mojego Poliwratha. Tak, tak długo go chciałem mieć w ogóle, a teraz nie ma go. Teraz jak staje się lepszy, to mega szybko mi Pokemony ewoluują i to jest takie według mnie trochę słabe. Że tak szybko teraz mi to idzie. Dobra. Łatwo. U nie, nie, nie. Machamp kontra tutaj nasz koleżka. Uciekamy! Łe. Teraz szybko poszło, łatwo. Myślałam, że ciężej będzie.
Dobra, krążcząp. Łatwo jest, łatwo. Może nam się uda nawet zrobić za chwilę Jinx. Dobra. Dwie ewolucje na jednym odcinku, czy tam jedna ewolucja, nie jestem pewien, zapomniałem już, pogubiłem się w rachubie w ogóle. Tak się cieszę. U nie, nasz Machamp spadł. Uciekamy. A jeszcze przed chwilą był Machoke. Jeszcze przed chwilą był Machoke. Teraz już jest. Teraz już jest tylko Machamp oraz... O, Machamp właśnie. O tobie była mowa. U, ale Machamp znowu leży. Jaki teraz chciałbym mieć deck? Jaki chciałbym mieć w sumie deck teraz, już sam nie wiem. Pomyślmy, jaki chciałbym mieć deck. W sumie Starmie mógłby zostać. Pokédex wejdźmy. W sumie mógłbym mieć tego Starmie, Charizarda, jakiś jeden jeszcze Pokémon. I w sumie mógłby być Alakazam, Machamp albo Jolteon. Coś takiego. Dobra, idziemy dalej. Spróbujmy może teraz tu. Atakujemy, atakujemy. Tutaj mamy tą Jinx. Przydałoby się na serio Mega Hydro Pompa. Nie wierzę. Jestem pewny teraz tego, co się stało. Dostaliśmy mega dobry kamień. To jest mega. To jest chyba ten kamień 4500, coś takiego. Jestem pewien teraz. To nie mogło mi się pomylić. Nie mogło, na serio.
Dobra. Tylko ten Machamp szkoda, że tak szybko traci życie. To jest jedyny minus Machampa. Teraz wycofujemy się. Uciekaj, uciekaj, Alakazam. Czemu nie uciekasz, Ala? Alakazam. Czemu nie uciekasz? No i nie leży. No i leży nasz. Tutaj Machamp. Dobra. Dobra. Jakoś jest średnio. Poczekajmy, aż się Machamp zrespi. Już Jinx mamy. Najgorzej, że ona przyzywa te Cloystery, bo Cloystery są dobre. Nie, no czemu tak idziesz? Dobra. Nie jest tak źle w sumie. Teraz ty wchodzisz tutaj. Nie, nie, nie. Słabo idzie, słabo, strasznie słabo idzie. Czemu tak się dzieje? No i nie żyje. No i nie żyje. Nasz jedyny ratunek. Ten Starmie. Jedyny ratunek to jest Starmie. Okej. Uciekaj. Starmie. Co ty robisz, Starmie? Mała szansa. Nawet nie, no dobra, nawet małej szansy nie ma. Uciekaj, Starmie, co ty robisz? Nie. Przegraliśmy. Ale tak blisko. Tak blisko było do wygranej. Mega blisko. I teraz czy się pomyliłem, czy miałem rację? Tak, to jest ten kamień. Zmarnuję. Zmarnuję te 10 bilecików. I tutaj nasz... I to jest taki dziwny, bo Starmie i ma najwięcej życia tutaj z nas i najwięcej ataków, więc tutaj Machamp musi się trochę zabrać w garść. Tak, to jest ten, 509 życia. Na stówę dajemy to Machampowi. No dobra, wchodzimy. Zobaczymy, czy to będzie ta zupka, czy się jednak pomyliłem z składnikami. Tak, to jest ta zupka. Water Pokémon, dobra. Teraz może być byle jaki Pokémon wodny. O, nowy, akurat nowy wpis, także bardzo fajnie.
13 level, ok. Jakie teraz, co możemy sobie teraz zrobić? Pomyślmy. Nie wiem nawet. Chciałbym zrobić walczącego, ale do tego potrzebujemy tych czerwonych grzybków i zapomniałem w ogóle, jak się robi walczący na serio, to jest takie dziwne. Zapomniałem. To zamienimy na to. Okej, okej. Tutaj nic to nie daje, więc zamienimy sobie na minimalnie lepszego. Co tutaj jest? Okej. Musimy trochę niepotrzebnych tych tutaj skasować. Jeden rząd. Okej, dostali. Zapomniałem, jak się robi, kurczę. A ile trwa film? 16 minut, dobra. To z pamięci spróbuję. Zaryzykujemy. Tutaj tak, że tutaj to było, pomyliłem się. Przepraszam. Tu tak. Nie. Nie pamiętam. Dokładnie. Tak i tutaj tak. Albo na odwrót. No tak, tak, tylko na odwrót chyba. Dobra. Tak. Tak. Spróbujmy. Nie jestem zupełnie pewien, czy to tak. Ale możemy sobie zagrać dwie ekspedycje jeszcze. Może jak zwiększyliśmy minimalnie życie, to się teraz uda. A właśnie, jeszcze mieliśmy Starmie tutaj dać training do zmienienia. Ile to jest procent? 60. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy. Czy da radę, czy zmieni się? Bo niby jest więcej niż... Nie. Udało się, ale Blizzard. No, zobaczymy, co więcej zadaje. Za chwilę.
Wezmę tylko dam tutaj to. Blizzard 52. Nie, dobra, to tamto i tak było lepsze. Ale dobra. Dobra. Jedziemy. Jedziemy. Nie, nie chcę wyjść. Dlaczego? Wyjść mi nie chce. Się zacięło. Co? O co chodzi? Nie chce mi wyjść. Czemu? Wszystko działa. O co chodzi? O dobra, dopiero. Teraz najwięcej życia ma Machamp, więc może najwięcej teraz będzie wytrzyma. Teraz. Fajnie by było. A tak dam. Najmniej zadaje Machamp. Myślałem, że będzie najwięcej zadawać po oczywiście Starmie. A tutaj takie rozczarowanie. Ja wiem, kto będzie końcowym bossem. Nie będę wam spoilerować jeszcze. Powiem tylko, że końcowy boss będzie mega ciężki do pokonania. Dobra, krążcząp teraz. Teraz krążcząp. Aha, to jest Blizzard. Aha, dobra. Nie wiem, chciałem sprawdzić, co to jest w ogóle Blizzard, ale to jest to. To rzeczywiście to jest słabe. Blizzard daje tylko jedną dobrą rzecz, że szybciej się robi Flash Cannon. Omanyte. Ciekawe. Ciekawie. Ciekawie wam powiem. Mega ciekawie. Psychic szybko. Dobra. Jakoś idzie. I jest Jinx, boss. Od razu. Na pewno mamy więcej życia niż wcześniej, mi się wydaje przynajmniej. Nie jestem pewien, ale chyba mamy więcej życia.
Nie wiem, średnio chyba nam idzie, nie jestem pewien. Dokładnie. Nie. Nie. Nasz. Nikt. Został nam ostatni Starmie. Gorzej. Gorzej jest. Jest gorzej o wiele. Dobra, przegraliśmy. Nie ma co. Nie ma co. Dobra, tego nie będę zbierać. Co możemy zrobić? A może spróbujmy tego Nidokinga i Nidoqueena pokonać. No, teraz pokonamy tego. Spróbujemy przynajmniej pokonać. Otworzymy sobie zupkę i na dzisiaj to chyba koniec. Spróbujemy tym Blizzardem wyjechać. Chociaż jest mega słaby. Ale zmarnowałem. Dobra, idzie na razie spoko. Teraz widzę najwięcej obrywa Kadabra, Alakazam. Jaki Kadabra? Kadabra to był kiedyś. Teraz to jest już Alakazam, porządny typ. Dobra, łatwo. I teraz wycofka, wycofka. Spróbujemy rozwalić. O, chciałem dać. Dobra. Jakoś poszło. Średnio bym powiedział. I za chwilę będzie kłopot na stówę. Nie jestem pewien, czy tutaj dokładnie, czy w jakim momencie, ale za chwilę tu będzie straszny kłopot. Bo będą nas usypiać i w ogóle. No tu chyba w tym momencie właśnie będzie ten kłopot duży. Dobra, dobra. Zabili nam niestety nasze... Tak, to jest ten właśnie moment, że tutaj nam źle idzie. Gorzej.
Psychic. Dobra. Nie żyje. Ale Machamp. Nidoking i Nidoqueen jest. Mam w miarę dużo życia, więc jest ok, powiedzmy. Powiedzmy, że jest ok, ale poczekam, aż Machamp się zrespi nam. Tutaj jakoś średnio idzie. Już Alakazam nam leży, niestety. Uciekamy. Czemu nie uciekasz, Machamp? Co ty robisz? Dobra, przegraliśmy. A, już myślałem, już myślałem. Ale jednak się nie udało. Dobra. I co nam z zupki wypadnie? Jestem mega ciekawy. Bo nie wiem, czy się pomyliłem, czy co, ale spróbujemy. 25 minut. Jeszcze przed chwilą było 16. Dobra. Nic nam nie mówi, co będzie, co w zupie będzie, co będzie. Staryu! Mega, mega. Dziękuję, dziękuję. Kolejny Staryu. Mega. Się cieszę. Tutaj poduczymy, może zamiast Blizzarda będzie ta Hydropompa wreszcie. 96%? Duża szansa, że będzie. Powiedziałbym, że na stówę, ale stówa to to nie jest jednak. Co? Hydropomp jest! Wreszcie Hydro. Jest. I teraz zobaczymy, co więcej zadaje. I tak będę używać Hydropompy. 213, 107. No i te Hydropompa więcej od razu widać. Hydropompa więcej, dobra. Więc cóż, na dzisiaj to tyle. W następnym odcinku przetestujemy Hydropompę. Do zobaczenia. Pa.